I członków zarządu.
Witamy również kierownika Wydziału Edukacji Starostwa Powiatowego w Puławach, pana Tomasza Jaremka. Witamy także prezesa Oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego w Puławach, pana Lucjana Tomaszewskiego. Witamy również komendanta Powiatowej Straży Pożarnej w Puławach, pana Grzegorza Podhajnego.
Serdecznie witamy wójta gminy Wąwolnica, pana Rafała Plewińskiego. Witamy dyrektora Zespołu Ośrodków Szkolno-Wychowawczych w Puławach, pana Stanisława Jędrycha. Serdecznie witamy dyrektora Domu Pomocy Społecznej w Matczynie, panią Elizę Pielacką. Witamy dyrektora Liceum Plastycznego w Nałęczowie, pana Jarosława Ćwieka.
Witamy dyrektorów placówek kulturalnych i oświatowych prowadzonych przez gminę Wąwolnica. Witamy dyrektorów warsztatów terapii zajęciowej powiatu puławskiego i opolskiego.
Witamy dyrektorów oraz pracowników szkół specjalnych województwa lubelskiego. Dyrektorów i pracowników szkół prowadzonych przez powiat puławski. Witamy dyrektorów szkół prowadzonych przez miasto Puławy.
Witamy również kierowników jednostek organizacyjnych powiatu puławskiego. Witamy przyjaciół i sponsorów, a także byłych i obecnych nauczycieli i pracowników administracji.
Stanisława Rostworowskiego. Witamy absolwentów, uczniów i rodziców oraz wszystkich, którzy swoją obecnością uświetnili naszą uroczystość.
Szanowni Państwo, dzisiejszy jubileusz jest okazją do wspomnień, które choć minione, zawsze pozostają w pamięci. Tak samo w naszej pamięci na zawsze pozostaną pracownicy ośrodka i uczniowie, których nie ma już pośród nas. Uczcijmy teraz ich pamięć chwilą ciszy. Proszę o powstanie. Dziękuję i proszę delegację o złożenie wiązanek na grobach byłych pracowników.
Wystąpi teraz przed Państwem teatrzyk szkolny Misz Masz, którym opiekują się pani Renata Kruk, pani Małgorzata Ostrowska i pani Barbara Chmielnicka. Wychowankowie Wychowankowie tworzący nasz teatrzyk mocno angażują się we wszelkie przedsięwzięcia artystyczne, pracują nad kostiumami, współtworzą dekoracje oraz oprawę plastyczną do przedstawień.
Grupa Miszmasz bierze udział w różnych festiwalach i przeglądach teatralnych. Niesie swoją twórczą wizję świata, która często bywa doceniana przez jury. W tym roku zespół zaistniał na dwunastym Ogólnopolskim Festiwalu Twórczości Teatralno-Muzycznej Osób Niepełnosprawnych Albertiana dwa tysiące dwanaście spektaklem Wędrówka Maryi, za który otrzymał zaszczytne drugie miejsce. Dzięki temu młodzież mogła uczestniczyć w festiwalu w krakowskim Teatrze imienia Juliusza Słowackiego, organizowanym przez Fundację Anny Dymnej Mimo Wszystko.
Zapraszamy teraz Państwa do obejrzenia i wysłuchania programu artystycznego przygotowanego przez nauczycieli i uczniów naszej szkoły specjalnie na dzisiejszą uroczystość. Będzie on tematycznie nawiązywać do patrona naszego ośrodka, świętego Franciszka z Asyżu.
Nasi młodzi artyści włożyli dużo siły i zaangażowania w przygotowanie tego przedstawienia. Dlatego pomimo niesprzyjającej aury bardzo pragną zaprezentować się przed Państwem. Zachęćmy ich do tego brawami.
No właśnie, też się tak zastanawiam, czy by się nie cofnąć.
Francesco!
Jan!
Francesco!
Jan!
Francesco!
Jan!
Przez brata wiatr, powietrze i obłoki, pogodny i wszelki czas, przez które swym stworzeniom dajesz utrzymanie. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę wodę bardzo pożyteczną, która jest pokorna, cenna i czysta, jest pokorna, cenna i czysta.
Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata ogień, którym rozświetlasz noc. Jest on piękny i wesoły, potężny i mocny.
Monika, tam! Tam idź!
Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę naszą Matkę Ziemię, która nas podtrzymuje i chowa, rodzi wszelki owoc, barwne kwiaty, zioła, barwne kwiaty, jak matka karmi nas. Pochwalony bądź, Panie mój, przez tych, co wybaczają z miłości do Ciebie, znoszą wszelkie słabości i prześladowania. Błogosławieni ci, którzy je znoszą w pokoju swego serca, ponieważ przez Ciebie najwyższy będą ukoronowani. Zobaczą Ciebie twarzą w twarz. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę naszą śmierć cielesną, której żaden żywy człowiek uniknąć nie może. Biada tym, którzy umierają w grzechach śmiertelnych. Błogosławieni tym, którzy żałują.
Podziękujmy teraz naszym młodym artystom za piękny występ. Pomimo niesprzyjającej aury chyba mogło się